Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudowany jest gazowy grill na podstawie modelu Genesis trzysta trzydzieści pięć. Więc tak, oczywiście na dole mamy wózek, na którym osadzony jest cały grill. Tutaj mamy zdemontowane drzwiczki, żeby można było pokazać, jak wygląda system ociekowy w środku. Tu mamy specjalną misę, którą to misą do tej mniejszej, do tego mniejszego pojemnika spływa tłuszcz. Zaczniemy od bocznego palnika. Tutaj jest pokazane, jak zbudowany jest boczny palnik. Yy, czyli mamy też system odprowadzania tłuszczu, sam palnik, no i oczywiście yy, ruszt do tego palnika. Tutaj mamy pokazany ruszt główny z systemem G B S. System G B S, czyli system wymiennych dodatków do grillowania i gotowania. Górna półka do podgrzewania ze stali szlachetnej. No i pokrywa, która gromadzi ciepło i dzięki cyrkulacji też pomaga nam w pieczeniu, oczywiście z wbudowanym termometrem. I teraz zapraszam tutaj szyny aromatyzujące. Często pytacie, jeśli chodzi o grillowanie na gazie, czy grilluje się na gazie. Otóż nie, na gazie się nie grilluje, gaz jest tylko nośnikiem ciepła, które jest rozprowadzane między innymi dzięki szynom aromatyzującym po całej powierzchni grilla. Oczywiście nagrzewa się ruszt, nagrzewa się powietrze wewnątrz komory i w tym powietrzu i na tym ruszcie się po prostu grilluje. Gaz jest tylko nośnikiem ciepła. Szyny aromatyzujące wyglądają w ten sposób. Chodzi też o to, że tłuszcz, który skapuje z potraw, później wraca w postaci związków aromatycznych wydzielających zapach. Ja teraz te szyny tutaj złożę. Pokażę Wam, jak wygląda taki grill w środku. Mamy tutaj palniki ze stali nierdzewnej, otwory w postaci stożka, równomiernie rozprowadzające ciepło. I teraz co istotne, w systemie Webera mamy coś takiego jak system zapłonu crossover, czyli proszę spojrzeć. Jak odpalamy w ogóle grilla gazowego, to jest bardzo ważne. Otwarta pokrywa, przekręcamy palnik do pozycji otwartej i uruchamiamy jednym naciśnięciem tego zapłonu ten palnik. Płomień powinien być równomierny. No i teraz bez używania już tego zapłonu mogę sobie odpalić kolejne palniki. Czyli przechodzi z jednego palnika na drugi. To jest właśnie ten system crossover. Proszę bardzo. I proszę bardzo.
Proszę pamiętać o tym, że odpalamy grilla gazowego przy otwartej pokrywie. To bardzo istotne. Każdy grill ma zamontowaną również boczną półkę yy, służącą do pracy. Tutaj mamy jeszcze na tej tablicy pięknie pokazane yy, moduły z systemu G B S, patelnia, stojak do kurczaka, do pieczenia kurczaka, yy, sear grate do steków. Można zamontować kociołek, można zamontować woka. Także system G B S yy, cały czas dostępny w sprzedaży. Tak właśnie wygląda budowa grilla gazowego. Nie jest to może jakiś temat na pracę doktorską, ale jednak warto wiedzieć, na czym się pracuje.